Dzień dobry, dzień dobry, kochani, witam Was serdecznie. Przychodzę tak na szybko z projektem Denko. W sumie nawet nie wiem, ile mam rzeczy w torbie. Może nie jakoś dużo, ale na dziesięć minut mam nadzieję, że się uzbiera, także sobie szybko kremuję ręce. Co tam u Was? Jak Wam dzień leci? Jak wakacje? Czy już przed, czy już po? To u mnie. E, zaczęłam oglądać drugi sezon mm, Pracujące Mamy na Netflixie. Jeśli nie oglądaliście, to Wam serdecznie polecam, bo e, tak się uśmieję. Po prostu to jest taki odmurzacz, że głowa mała, że głowa mała jest już drugi sezon po dwadzieścia minut odcinek, także dzisiaj po prostu nałogowo odcinek z odcinkiem sobie odpalam. Miałam ochotę na coś wesołego. Dobra, kochani, przejdźmy do projektu Denko. Um, torba mi pasuje do, do bluzki. No ale dobra, po kolei lecimy. E, maseczka w płachcie, maseczka e, Tony Moly, to jest ta z mlekiem ryżowym. E, już ten film był na kanale z drogerią La Rose. Tam też jest konkurs, rozdanie, pewnie jeszcze trwa, jak oglądacie ten filmik, także w razie czego daję Wam znać. To jest jedna z tych masek, która na mnie działa fajnie, tak nawilża, odświeża, wygładza skórę, także jeśli szukacie takiej maski właśnie typowo nawilżającej, to to Wam mogę serdecznie polecić. Ogólnie kilka z Tony Moly już próbowałam i mi się fajnie sprawdziły. W T K Maxie kupiłam też jakiś czas temu mar- maskę marki Purederm. To jest oliwkowa z kolagenem. Była ok, ale o wiele lepiej sprawdza mi się ta pomidorowa z kolagenem. Ona naprawdę rozjaśniała skórę i widziałam różnicę. Także dwie maski w płachcie. Rzadko to się zdarza, przyznajcie. Um, opakowanie po maszynce wyrzucam, to jest ta Gillette Venus, taka z mydełkiem jakby, chciałam powiedzieć mydełkiem piorącym, mydełkiem. E, przez to nie potrzebujemy dodatkowego produktu e, na nogi, jakiegoś, nie wiem, żelu, e, chociaż wiem, że niektórzy też się golą na e, odżywkach do włosów, ale to jest fajne, bo dwa w jednym na wyjazd też jest fajnie zabrać, bo nie trzeba brać dodatkowej właśnie pianki do, do golenia. Opakowanie po owalnych płatkach z Wilko, klasyk, standard, wiecie, że lubię, polecam, e, że mi się bardzo fajnie sprawdzają. Dalej, peeling do ciała, peeling kawowy, cukrowy marki Organic Shop, jeden z moich ulubionych, bardzo fajnie peelinguje, mocno skórę nawilża, wręcz tak natłuszcza, pachnie jak Kopiko, em, znam, lubię, od lat używam i to jest jedna z moich ulubionych wersji. Drugi peeling do ciała, który zużyłam również marki Organic Shop, ale ten mi się niestety nie sprawdził, po prostu go wymęczyłam tak na siłę. Miałam wrażenie, że on wręcz oblepia moją skórę i to była wersja z olejem migdałowym i cukrem cukrem trzcinowym. To jest chyba nieme. Cukier trzcinowy.
Ty, powiedzcie, po, powiedzcie, cukier trz, trzcinowy, da się to powiedzieć? <laughs> Mi się tak język nie układa. E, w podniebieniu gdzieś mi brakuje miejsca. Także tej wersji Wam nie polecam, bo ona właśnie była taka tłusta, śliska i miałam wrażenie, że bardzo słabo skórę peelinguje i wręcz, że oblepia ciało. Cukier trzcinowy. Ale beka. Dobra, <laughs> dalej lecimy. Produkt do e, takiego czyszczenia pędzli, głównie używam tego produktu w domu. E, Wilko, dwa funty, znajdziecie go tam przy wacikach, przy gąbkach, e, przy kosmetyczkach, szczotkach. Powiem Wam, że naprawdę całkiem fajny produkt, bo w tygodniu na przykład kiedy robiłam sobie takie mocniejsze makijaże oczu, to się rzadko zdarzało, ale jeśli już, to na przykład pomiędzy makijażami tak sobie czyściłam pędzelki. Sprawdza się to podobnie jak produkt z Maca, a Mac kosztuje chyba siedemnaście czy osiemnaście funtów, to kosztuje dwa funty, robi, robi to samo. Oczywiście to nie zastąpi prania pędzli, pędzle przynajmniej raz w tygodniu należy prać, dezynfekować i tak dalej. To jest coś takiego pomiędzy do używania, ale mm, też myślę, że niezbyt często, bo to może przesuszyć pędzle, jeśli macie takie jakieś, nie wiem, droższe, lepsze, bardziej fancy i tak dalej. Zdenkowałam również oliwkę marki Baby Dream i to jest oliwka, którą poleciła mi Weronika, jak byłam rok temu w Polsce z Kasią. Właśnie byłyśmy w Rossmannie w zakupach, także kochana, pozdrawiam. I Weronika powiedziała, że to jest e, zamiennik oliwki Hipp, e, że mają bardzo, bardzo podobne składy. I powiem Wam, że odczucie na skórze, czy używam Hippa, czy tej oliwki z Baby Dream z Rossmanna, to skóra była fajna, nawilżona, mięciutka, tutaj skład jest naprawdę bardzo fajny, więc jeśli lubicie Hippa, chcecie kupić coś tańszego, to Wam to mogę serdecznie polecić, była bardzo wydajna. Ja oczywiście na takie wilgotne ciało po prysznicu niewielką ilość sobie wmasowałam, odczekiwałam chwilę i tylko nadmiar ściągałam ręcznikiem. Mam teraz oliwkę z Mohani Mango i jest całkiem spoko, ale ta z Baby Dream o wiele mi się lepiej sprawdza i to też jest na pewno o wiele, wiele tańsza. Dobra, kochani, do włosów produkt, który mi się niestety nie, że nie sprawdził, nie nazwałam go bublem, ale nie kupiłam drugi raz. To jest maska z Garniera, ta bananowa, pachniała obłędnie, ale no zapach był mega. Ale z moimi włosami zbyt dużo nie robiła. Powiem Wam, że tak delikatnie je wygładzała, ale do włosów rozjaśnianych raczej była słaba, przynajmniej do moich włosów. Suchy szampon marki Batiste, oryginalny, e, mój drugi ulubiony przez naprawdę, nie wiem, dwa lata. Używałam tylko tego dla brunetek, no ale teraz mam już tak jasny odrost, że nie chcę sobie tych włosów e, i skóry dodatkowo farbować, więc zwykły, oryginalny kupuję. Teraz też kupiłam duże opakowanie, bo było gdzieś tam na promocji, także raz na jakiś czas również tego szamponu używam, no bo a, nie chcę mi się po prostu codziennie myć e, głowy i tyle. Dalej, co tutaj mamy? Produkt, który żałuję, że mi się skończył, ale był naprawdę bardzo fajny i warty polecenia. To jest marka Shy Deer, lekka emulsja dwa w jednym do oczyszczania i demakijażu na dzień oraz na noc, dwieście mililitrów, bardzo duże opakowanie. Dostałam taką paczkę właśnie e, od tej marki. Powiem Wam, że teraz używam toniku, jest całkiem fajny, ale ta emulsja była świetna. Ja ogólnie lubię takie mleczne emulsje, mleczka, takie delikatne konsystencje do mycia buzi, bo tutaj naprawdę są bardzo fajne składniki aktywne, nic nam skóry nie przesusza, dodatkowo skóra jest nawilżona.
Więc Wam serdecznie polecam, marka z Rybnika. Zawsze sprawdzam, skąd jest marka. E, zauważyliście? <laughs> Bo ja już chyba mam taki po prostu nałóg. E, sześć miesięcy ważności od momentu otwarcia. Myślę, że ona mi wystarczyła na jakieś cztery miesiące. Z tym, że używam jej dwa razy dziennie, ale naprawdę mogę Wam serdecznie polecić, bo po prostu fajny produkt. Miałam też krem od nich pod oczy, ale komuś dałam dalej, bo e, ja to jestem bardzo olejkowa. Miałam też krem do twarzy, też go dalej oddałam, bo jestem bardziej olejkowa, e, ale z tych produktów, które miałam, to tą emulsję mogę Wam serdecznie polecić. No i fajne, duże opakowanie. Dalej, kochani, lecimy. The Sleek z Urban Decay. Czy muszę coś mówić? Najlepszy produkt, który ściąga pudrowość i który przedłuża trwałość waszego makijażu, ponieważ to jest ta formuła Oil Control, zwykły all-nighter, e, nie przedłuża trwałości makijażu, bo nie redukuje wydzielania e, sebum, także to Wam mogę serdecznie polecić. Zawsze mam na zapasie, zawsze kupuję, e, nie szukam nic innego, bo później tylko się denerwuję, bo albo coś śmierdzi, albo nie działa, albo jest lakier do włosów, a lakieru do włosów ja bym swoim klientkom e, na twarz e, nie dała, chociaż wiem, że niektórzy tak robią, no ale e, ja, ja niekoniecznie. Dalej, co my tutaj mamy? Odżywka do włosów z L'Oreala, właśnie taka do włosów rozjaśnianych. I powiem Wam, że ją zużyłam, była bardzo przeciętna, e, raczej nie tonowała włosów. Myślę, że większą moc mają szampony, które zostawimy na, e, nie wiem, te cztery, pięć, dziesięć minut na włosach i spłuczemy, niż taka e, odżywka. Ona była całkiem poprawna, ale nie kupiłam jej drugi raz, bo no, no, takie, takie nic, szczerze mówiąc. Dalej, co tutaj mamy? Kochani, hydrolaty, olejki, o, dużo mi się rzeczy z pielęgnacji pokończyło fajnych. E, Mohani hydrolat oczarowy dla cery wrażliwej. Zużyłam go w domu. Bardzo fajna e, opcja, że mam tutaj właśnie e, psikacz, czyli bezpośrednio na skórę możemy sobie produkt zaaplikować, nie musimy wylewać na wacik. Nie róbcie tego, jeśli już to na wieży dłoni wklepujemy. E, Był fajny ten y, hydrolat, ale powiem Wam, że takim moim ulubionym hydrolatem, moim numerem jeden jest ten, który też zdenkowałam z salonu, go przywiozłam, to jest Mydlarnia cztery Szpaki, hydrolat lawendowy, najlepszy hydrolat, jaki testuję od kiedy używam właśnie hydrolatów. No i tam miałam jeszcze kilka różnych w międzyczasie, ale to jest mój numer jeden. I on nie pachnie jak taka lawenda, o jakiej myślimy, czyli taka, e, taka lawenda, która jest w szafie, w której wisi futro, e, które zakłada nasza ciocia raz w roku e, na jakieś większe święto do kościoła i tam jest właśnie taki woreczek z lawendą na mole. To nie jest taka lawenda. Czy to było zbyt dużo obrazowania, ale tak mi się kojarzyła lawenda z czymś takim na mole śmierdzącym, ze starą szafą, z takim futrem, taką debową szafą w starym domu gdzieś w rogu, gdzie jest nasłoneczniony pokój i po prostu tam się to wszystko kumuluje. Ta lawenda pachnie jak e, sierpień, godzina dziewiętnasta, Bieszczady, łąka e, z różnymi polnymi kwiatami i gdzieś tam w międzyczasie na tą lawendę taką naturalną, właśnie bieszczadzką, nie wiem, czy w Bieszczadach rośnie lawenda, ale kontynuując, i powiedzmy, że na tą lawendę pada właśnie e, słońce i ona tak pachnie, kiedy ją tak ruszymy, to tak to właśnie pachnie, taka lawenda E, w późny właśnie letni dzień, zresztą mam też lawendę przed domem i ta lawenda aż tak ładnie pachnie jak ta. Ona, dobra, to już był zbyt duży opis. Ogólnie mówiąc, nie jest, nie jest to lawenda syntetyczna, jest to taka lawenda delikatna, która myślę, że nie będzie przeszkadzała. W salonie też dużo osób, e, na przykład którym proponowałam ten produkt, że właśnie użyję przed makijażem, dziewczynka mówi, że nie lubią lawendy, no to już mówię, no to powąchaj, z reguły mam powiedzmy dwa lub trzy hydrolaty do e, zaproponowania, jeśli chodzi o zapach, bo wiem, że nie każdemu te zapachy będą odpowiadały, ale dziewczyny z reguły się godzą. E, wybierają e, ten albo, albo czystek, także mm, mega mi się ten zapach podoba i hydrolat sam sobie jest rewelacyjny, bardzo fajnie skórę tak rozmiękcza, nawilża, przygotowuje do pielęgnacji i ja widzę różnicę, kiedy tego hydrolatu używam. On mi wystarczy na około trzy cztery miesiące używania rano i wieczorem, więc Wam serdecznie polecam. sto mililitrów, e, polska marka skąd? Zobaczmy, z e, Białystok, czyli z Białegostoku, tak? Więc, e, a Mohani skąd? To już chyba sprawdzałam, czy nie sprawdzałam? Skąd jest Mohani? Z Wrocławia. Takie ciekawostki przy denku. E, zdenkowałam puder, który dostałam w prezencie od Martyny, także kochana, proszę bardzo, denko. E, Shiseido, puder transparentny, e, sypki i powiem Wam, że ja używałam go głównie do bakingu, takiego czyszczenia, konturowania, pod bronzerem, na środek nosa, ogólnie na, na środek nosa, na strefę T, może po prostu tak. Nie używałam go pod oczy, inaczej, kilka razy go pod oczami użyłam, czy na całą skórę. Jak wiecie, ja nie jestem fanką już bakingu pod oczami, uważam, że to może skórę przesuszyć, e, więc lepiej tego nie robić raz na jakiś czas, ok, ale na przykład ja e, jak baking to wszędzie, ale nie, nie pod tą wrażliwą okolicą, także pod oczy absolutnie nie. Wiem, że dużo osób na YouTubie poleca, mówi, że świetny, super zmielony. E, Moje dwa aktualnie ulubione sypkie pudry to jest dalej Hourglass Veil i puder od Fenty Beauty. Ja mam w odcieniu Butter i powiem Wam, że on jest tak zmielony, jest tak delikatny jak powietrze, jak nic. To jest doświadczenie naprawdę, jest tak, tak po prostu kosmicznie zmielony. Nie wiem, ile razy tam w tym bębenku ktoś guzik naciskał, ale jest rewelacyjny. Lecimy, kochani, dalej. Zdenkowałam również eliksir, tutaj ta sama marka, bardzo mi się ten produkt sprawdził. To był eliksir marki Shy Deer do twarzy, ciała i włosów na noc. Ja używałam go na dzień, na twarz, pod makijaż. Bardzo mi się fajnie sprawdzał, był mega wydajny, ładny, delikatny zapach i mogę Wam również polecić, z tym, że jest dosyć drogi i myślę, że chyba raczej nie jest warty swojej ceny, bo olejek z Inka Inczy, ogólnie olejki z Eti, z marki Etia są bardzo fajne i kosztują ułamek tej ceny, bo on kosztuje, nie pamiętam dokładnie ile, tutaj Wam gdzieś napiszę.
Także jak już to ETJA. Ten był ok, jeśli macie ochotę na coś droższego, no to jak najbardziej, ale myślę, że nie warto przepłacać. Ja go dostałam, był fajny, ale e, sama bym e, na niego tyle pieniędzy nie wydała. Tutaj mam olejek właśnie z marki ETJA. Tutaj niestety te e, naklejki dosyć szybko się mm, niszczą po prostu. I to był olej z nasion baobabu, który ja używałam na swoje dłonie jako, nie, albo nie jako, zamiast kremu. Na przykład miałam go w torebce i bardzo sobie fajnie poradził ze skórą, kiedy właśnie była egzema, kiedy skóra była przesuszona, więc do tego celu mogę Wam polecić. Tutaj producent mówi, że olej z nasion baobabu ma silne działanie nagrzejące i przeciwzapalne, łagodzi oraz przyspiesza gojenie. Ta, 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 ta. E, doskonały do cery zniszczonej, suchej, wrażliwej i skłonnej do wyprysków. Ogólnie olejki z ETJA są rewelacyjne. Zdenkowałam również, moje serce płacze, ale kupię ponownie. E, olejek z Kiehl'sa. Już ostatnio kilka razy mówiłam na Instagramie, że e, od kiedy mi się skończy, mam wrażenie, że moja skóra zaczyna mieć jakieś e, humorki i coś mi wyskakuje. Nie jestem już taka rozpromieniona, gładka i w ogóle e, piękna jak po tym <laughs> olejku, więc e, muszę do niego wrócić. I to jest oczywiście Kiehl's Midnight Recovery Concentrate, e, trzydzieści mililitrów, nie wiem na ile miałam, na chyba dziewięć miesięcy, niecały rok jakoś tak. I uwielbiam dosłownie po kilka kropli wieczorem i mogłabym nic nie używać na wieczór, tylko jakiś hydrolat lub tonik i na to właśnie Kiehl's i jestem przeszczęśliwa, bo to jest mój ulubiony produkt od lat. Chyba przed ślubem zaczęłam już używać, więc nie wiem, przynajmniej z sześć lat do niego wracam i naprawdę mogę Wam serdecznie, serdecznie polecić. Tutaj dalej zużyłam krem marki Lush Handy Guru Gu. <laughs> pięć pustych opakowań to jest darmowa maseczka, także zbieram i jest to najlepszy krem do rąk, e, który kupuję od lat. Niestety podrożał, kosztuje dziewięć funtów. Myślę, że to jest całkiem dużo jak za krem do rąk, ale przy skórze właśnie, gdzie jest egzema, e, przy dłoniach, które są przesuszone, to naprawdę jest sztos. E, słyszałam też dużo dobrego na temat kremu z The Body Shopu, tego z chyba olejem z konopi, czy jakoś tak. Um, Ale jak słyszałam też opinię osób, które używały i Lusha, i The Body Shop, to mówiły, że ten jest o wiele lepszy, więc do niego po prostu cały czas wracam, odkładam z boku, żebym przypadkiem nie wyrzuciła. Otwarte okno jest, ale chyba już to wiecie, nie? Bo słychać odgłosy domu i wszystkiego w ogóle. I mam tutaj dwa <laughs> opakowania po e, moim ukochanym pudrze. Jest to M A C Next to Nothing w odcieniu Medium. Sprawdzę jeszcze raz na pewno, czy opakowania są puste, żebym <laughs> przypadkiem nie wyrzuciła pełnego. Nie, są puste, także je sobie zostawiam do akcji Back to M A C, bo za sześć pustych opakowań macie darmową pomadkę i powiem Wam, że jest to Czy ja to muszę mówić? Bo o tym wiecie, jest to mój ulubiony puder, który się sprawdza rewelacyjnie pod oczy, na całą twarz wygląda, byśmy nic nie mieli. Bardzo ładnie ściąga tą lepkość z podkładu, wygląda przepięknie, bardzo świeżo. Nie sprawdzi się może tylko dla skóry przetłuszczającej się, ale mam taki patent, już Wam powiem, że daję go właśnie pod oczy, wciskam delikatnie na całą twarz, również go wciskam puchatym pudrem. I jeśli na przykład podczas wykonywania makijażu e, wiem, że klientka ma cerę przetłuszczającą się, to na przykład pod spód daję bazę z Maca Oil Control Lotion. Wszystko w skórę wciskam, ja mam metodę właśnie, że wszystko wciskam, wciskam, wciskam. I później, jeśli widzę, że ona gdzieś mi się zaczyna wyświecać, to delikatnie e, na gąbkę biorę taki puder bardziej właśnie jakiś e, transparentny, e, sypki i wciskam w to miejsce, gdzie widzę, że e, może się skóra zacząć wyświecać i porządnie sfiksuję wszystko e, właśnie Urban Decay. I dzięki temu nawet klientek ze skórą przetłuszczającą się ten puder wygląda rewelacyjnie. Cały czas mi mówicie, te z Was, które są w Polsce, że on ma być wycofywany, bo nawet panie wam w Macu tam mówią, ale tutaj jakiś mam bezdak dziwny, za dużo chyba obiadu zjadłam. Ale tutaj, jak się pytałam w Macu, to nic o tym nie wiedzą. Ja mam zapas zrobiony, ale na pewno sobie za niedługo kupię jeszcze kolejne opakowania, żebym w razie czego miała, bo nie znam lepszego pudru od tego z Macu. On jest naprawdę świetny. I zdenkowałam również, nie, nie spodziewałam się, że to kiedyś nastąpi, ale w sumie w grudniu już zdenkowałam ten srebrny. I jest to, o czym tutaj mówię, jest to śliskie od czegoś. Jest to produkt marki Stila i są to te takie cienie, cienie z brokatem. O, patrzcie, tutaj już nawet ściągłam tą e, zawleczkę i on już mi się tutaj pokruszył, już tak się tak, e, nie wiem, tak pozlepiał, więc nie wygląda to zbyt dobrze, ale zdenkowane produkty są do zera. I muszę Wam powiedzieć, że e, tutaj miałam właśnie odcień Rose Gold Retro i Kitten Karma. Teraz sobie zamówiłam jeszcze jeden z nich, mam właśnie w salonie, ponieważ są to produkty, które bardzo lubię, zarówno dla siebie, jak i dla klientek, które mają przedłużane rzęsy. Z tego względu, że kocham turbopigmenty, uwielbiam, po prostu to są cudeńka, ale nawet aplikowane na mokrą bazę turbopigmenty, na taką bazę typu, nie wiem, N Y X Glitter Primer, turbopigmenty lubią mi po skórze trochę wędrować, one mi się trochę osypują i później ja widzę, że one są gdzieś między rzęsami i ja mam problem, żeby je po prostu wyczesać, ściągnąć, domyć i tak dalej. Na dzisiaj robię właśnie taki demakijaż, że daję sobie płyn micelarny na wacik, przykładam i próbuję zdjąć, to one gdzieś mi się po prostu wklejają, wżerają w te rzęsy i niestety mam problem z ich usunięciem, więc jeśli widzę, że mam klientkę na makijaż, która ma doczepiane rzęsy, to nie używam na niej turbopigmentów, bo one gdzieś tam czasem trochę opadną, ale też lubię właśnie wchodzić w rzęsy. Więc do tego celu Stila się sprawdza rewelacyjnie. Dobra, kochani, to wszystko. To denko miało być krótkie, wyszło jak zawsze, ale mam nadzieję, że przyjemnie się Wam oglądało.
I co? Co do kosza, to do kosza. Max z boku, Lash z boku, reszta od razu do e, recyklingu. Także z Wami się widzę w kolejnym filmiku. E, czekam na Wasze kciuki do góry. Także buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.